3, 2, 1, akcja. Witam Was bardzo serdecznie. Rozpoczynamy 69. odcinek programu Świat Gwiazd Wywiadów Czas. Programu, w którym rozmawiam z celebrytami na przeróżne tematy. Dziś rozmowa istnie aktorska, ponieważ moim gościem będzie pan Mateusz Mosiewicz. Poczekamy, aż pan Mateusz do nas dołączy i wtedy będziemy mogli już rozpocząć rozmowę. Witam serdecznie wszystkie osoby, które dołączają. Czekamy na pana Mateusza i wtedy będziemy mogli już rozpocząć rozmowę. Na przeróżne tematy, począwszy od Korony Królów, przez Papiery na szczęście, kończąc na również Zakochanych po uszy. Halo, halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór, słychać mnie dobrze?
Tak, z mojej strony też wszystko jest ok.
Jak najbardziej, tak, wszystko słychać.
To witam pana bardzo serdecznie i od razu na początek zapytam o to, jak mija panu ten dzisiejszy wtorek.
Dość intensywnie, pracowicie, ale wszystko ok, jak najbardziej w porządku. A panu jak?
Proszę mi mówić po imieniu, Mikołaj, będzie mi bardzo miło.
Dobrze, Mikołaju. To Mateusz jest.
Bardzo dobrze, pracowicie również szkolnie.
Szkolnie? No niestety, tak to bywa. Trzeba swoje przeżyć w tej szkole, żeby potem móc robić to, co się lubi.
No właśnie, pan zanim zaczął robić to, co lubi, czyli pracować w aktorstwie, no to studiował pan na Wydziale Prawa i Administracji. Co skłoniło pana właśnie do studiów w tym kierunku, do kształcenia się?
W kierunku prawa, tak? Czy w kierunku aktorskim?
Prawa.
No myślę, że przede wszystkim to, że mój tata jest radcą prawnym i namawiał mnie do tego, żebym spróbował w tym kierunku pójść. W takim okresie gimnazjalno-licealnym byłem bardziej, przynajmniej za takiego się uważałem, za umysł ścisły i składając papiery na prawo, jednocześnie złożyłem też na Politechnikę, na mechanikę komputerową konstrukcji i dostałem się na oba kierunki, więc przez prawie rok studiowałem dwa kierunki. Po czym stwierdziłem, że mechanika komputerowa konstrukcji jest dużo bardziej wymagającym kierunkiem i że może jednak prawo jakoś tak mi bardziej leży i zrezygnowałem z Politechniki, zostałem przy prawie. No, tak jakoś wyszło.
A jak w tym wszystkim pojawiło się aktorstwo?
To jest coś, co siedziało gdzieś mi tam z tyłu głowy przez kilka ładnych lat, ale przez to, że pochodzę z bardzo małego miasta, jakoś nie mogłem tych swoich ciągot, bo tak to chyba trzeba nazwać, nie mogłem w żaden sposób zrealizować, <clears throat> też z racji tego, że nie udzielałem się w żadnych kółkach teatralnych i żadnych takich rzeczach. I po prostu któregoś razu pomyślałem sobie, że może spróbuję pójść na jakiś casting albo żeby się dostać gdzieś do jakiegoś spektaklu, do jakiegoś teatru. Okazało się, że w Poznaniu dużo, dużo takich prężnych grup działało. Trafiłem akurat do studio Teatr Castingowy M plus M, to się wtedy nazywało, teraz to zmieniło nazwę na Aż Teatr. To było takie studencko-licealne studio teatralne, gdzie odbywały się co jakiś czas przesłuchania. Poszedłem na przesłuchanie, dostałem się do jednego spektaklu, potem było przesłuchanie do drugiego i tak jakoś wtedy się w to wkręciłem i stwierdziłem, że jakoś bardzo mnie pociąga bycie na scenie i że chciałbym spróbować zrobić coś z tym bardziej profesjonalnym wymiarze. No i tak spróbowałem do szkoły teatralnej zdawać.
Ma pan za sobą trzy duże serialowe role, jednak zacznijmy na początku od Korony Królów, gdzie wcielał się pan w rycerza Guncela. Jak wspomina pan tę sentymentalną podróż w czasie?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo przyjemnie mi się pracowało. No, w dzisiejszych czasach ciężko już dostać rolę, która wymagałaby ubrania jakiegoś takiego wyjątkowego kostiumu, coś, co nie byłoby naznaczone jakimś takim znakiem codzienności. I to mi bardzo odpowiadało, że będę miał właściwie wreszcie praktycznie kostium w pracy przed kamerą. No i wiadomo, konie, miecze, super sprawa. To naprawdę bardzo budowało takie poczucie, że to, co robię, jest w jakimś sensie wyjątkowe i bardzo dobrze mi się tam pracowało. Bardzo fajna ekipa, bardzo miło wspominam ten czas. Intensywnie, pracowicie, emocjonalnie, ale naprawdę wartościowy to był okres.
No właśnie, konie, czyli nieodłączna część rycerza, czyli zwierzęta, które były bardzo ważne na tym planie. Miał pan wcześniej z nimi do czynienia, czy jednak kurs i pierwszy kontakt pojawił się w Koronie Królów?
Miałem kiedyś podejście, ale skończyło się to tak, że o mało co koń mnie w głowę nie kopnął i z tego powodu miałem jakieś takie obawy, że może jednak konie to nie jest moja działka. Do tego jeszcze dochodziło to, że mam uczulenie też na konie, musiałem sobie jakoś z tym poradzić, no ale z racji tego, że dostałem taką, a nie inną rolę, to musiałem się przełamać i produkcja zapewniła tam kurs bardzo szybki, bardzo intensywny. Okazało się, że mam do tego jakiś talent do jazdy i Bardzo łatwo mi to przychodziło. Jak już usiadłem, jak już byłem w siodle i jak już wiedziałem, co jak robić, jak obsłużyć konia, gdzie jest hamulec, gdzie jest gaz i jak to wszystko działa, to naprawdę sprawiało mi to ogromną frajdę, praca z koniem i żałuję, że trochę nie mam teraz czasu, żeby to prywatnie kontynuować, ale mam nadzieję, że to się uda, żeby jeszcze w tym podziałać. Mój pradziadek był ułanem, więc może gdzieś tam to w genach pozostało. Taka miłość do koni.
Ja powiem szczerze, że oglądałem tylko i wyłącznie pierwszy sezon, a pana postać pojawiła się w drugim.
Drugi, tak.
Jak udało mi się właśnie wyczytać, to początkowo była to postać negatywna w stosunku do niewiast, postrzegana na dworze negatywnie. Potem pana postać ożeniła się z Heleną, która miała za sobą trudną przeszłość, czyli przeszła swoją rodzaju przemianę. Czy jest to bohater dynamiczny?
Bohater dynamiczny. Myślę, że każdy bohater w jakimś sensie jest dynamiczny, bo to wszyscy się zmieniamy, ale akurat w przypadku Guncela tak, to ta zmiana była bardzo spektakularna. No pod wpływem, no też to był wątek bardzo taki romantyczny, więc pod wpływem miłości bardzo się, bardzo się zmienił. Co było swoją drogą fajnym zabiegiem. Myślę, że dobrze ten wątek był przemyślany i dobrze to było zaplanowane, że jakby nie miałem poczucia, że gdzieś są jakieś zgrzyty, tylko wiedziałem, o co chodzi, więc mogłem lepiej lub bardziej do tego się przyłożyć. Ale tak, ta postać była negatywna na początku, przeszła wielką przemianę, spektakularną, tak.
Zyskał pan bardzo dużą sympatię fanów po zagraniu w serialu Zakochani po uszy. Czy zdążył się już pan stęsknić za porządną krakowską kamienicą?
Za porządną krakowską kamienicą, oj tak, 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 tak. Spotykam się czasami właśnie z kolegami z planu, z Zakochanych i wspominamy właśnie tą krakowską piękną kamienicę i te czasy. No, był to fajny też okres. No. Zżyliśmy się bardzo z tą ekipą. Wiadomo, że tam ci, którzy byli tam od początku, to na pewno jakoś tam bardziej, ale mimo wszystko te więzi bardzo mocno gdzieś tam zostały, cały czas mamy kontakt ze sobą. Tak, będę bardzo miło to wspominał, na pewno.
I pewnie pracowity okres, ponieważ tych odcinków chyba powstało do 400.
Bardzo, bardzo. Były takie miesiące, że tych dni zdjęciowych było po 15, 16, chyba raz nawet 17 było. To jest naprawdę dużo, bo z reguły jest tak, że nie pracuje się codziennie, bo jeżeli plan ma 12 godzin, to wydaje mi się, że jesteśmy w stanie tak 3-4 dni pociągnąć, może 5, po 12 godzin na planie samej pracy już takiej planowej. I to jest bardzo wyczerpujące wbrew pozorom, bo to się tak może wydawać, że to się nic nie dzieje, ale to, żeby to wyglądało, że to jest takie nic tam nie kosztujące i łatwo to się wszystko odbywa, to jest naprawdę czasami dużo pracy.
Ale Bartek w porównaniu z Guncelem i Sergiuszem wydaje mi się, że był do tej pory taką najbardziej pozytywną osobą z tych trzech.
Tak, zdecydowanie. Zdecydowanie, no też ta postać była oparta na trochę innych na trochę inny kręgosłup moralny miała, czym innym się kierowała w życiu, trochę inną motywację miała. I to myślę, że było zupełnie odmienne i na tym starałem się oprzeć moje myśli, jeżeli chodzi o tę postać i pracę.
Tak jak pan już wspomniał, było masa scen była, ale czy wspomina pan którąś szczególnie?
Z Zakochanych?
Tak.
Nie, myślę, że dużo było takich scen, które mi sprawiły dużo radości. Parę też było takich scen, które wydawało mi się, że oj, mogłem to zrobić lepiej, a potem oglądałem w telewizji, znaczy no, nie oglądam w telewizji, tylko na playerze i mówię, o, wow, fajnie to wyszło. Fajnie to wyszło. Także no, sporo było takich scen, które gdzieś tam lubię, które mi dużo radości sprawiły.
Po Zakochanych po uszy pojawił się kolejny hit, czyli serial Papier na szczęście. Tam z kolei wciela pan się w Sergiusza, który stoi na tej drodze miłości Marty i Adama. Stosunkowo jeszcze nie wiemy dużo o tej postaci, ale czy pan już zdążył odkryć w niej jakieś pozytywne lub negatywne cechy?
Paradoksalnie ja myślałem, że to będzie negatywna postać, bo też jak dostałem zaproszenie do serialu, dostałem pierwsze odcinki, do tej postaci było no tam w dwóch, trzech scenach i taki lekki zarys tylko. I tak ja zrozumiałem, że to będzie bardziej negatywna postać i też tak starałem się trochę ją prowadzić, że jest niby pozytywna, ale że będzie negatywna, a po czym się okazało, że to jest bardzo pozytywna osoba, tam duży wachlarz rzeczy do zagrania będzie, tak jak teraz dostaję kolejne odcinki i widzę, więc myślę, że to jednak będzie pozytywna postać.
A
Paradoksalnie.
czy jest coś, czego życzy pan właśnie Sergiuszowi na dalszej drodze?
Czego życzę mu? Życzę mu miłości. Tak, zdecydowanie życzę mu miłości i może szczęścia tej miłości. Szczęścia tej miłości.
Z daleka od Marty.
Zobaczymy, bo przyznam się szczerze, że czekam jeszcze, jak ten wątek będzie rozpisany, bo mam jakieś tam informacje, ale nie dostałem jeszcze scen i ciężko mi stwierdzić, którą stronę będą starali się scenarzyści tę postać prowadzić i wtedy będę mógł ewentualnie pomyśleć, co ja mogę jeszcze od siebie do tego dodać, żeby to było jeszcze ciekawsze, jeszcze bardziej zróżnicowane, jakieś takie barwniejsze. No bo jeżeli będą starali się prowadzić właśnie w kierunku tego, że z Martą mu nie wychodzi i ma złamane serce, no to wiadomo, że to też daje mi jakiś sygnał, że trzeba szukać też czegoś, żeby trochę pokazać, że to jest fajny, cierpiący człowiek, ale fajny mimo wszystko, nie?
Czyli pozostaje oglądać, a ten serial wciągający naprawdę jest. I dużo wątków.
Dużo wątków.
Ale pan również zagrał epizodycznie w kilku serialach, na przykład Ojciec Mateusz czy Barwy Szczęścia. Co jest w ogóle najtrudniejszego w pracy dla aktora na takim planie? Nowa rzeczywistość, nowi ludzie i stosunkowo krótki czas, w którym trzeba pokazać się jak najlepiej?
Tak, tak. No jest to trudne, bo się wchodzi w pewnym momencie do ekipy, z którą się nie jest obeznanym i też każda produkcja ma swoją dynamikę, tak jak już Mikołaju użyłeś tego słowa bardzo, bardzo trafnie. Każda produkcja ma swoją dynamikę, swój rytm pracy, swoją komunikację też, więc jak wchodzisz tylko na jakąś taką rolę, nazwijmy to na chwilę, no to ciężko złapać to flow, żeby móc swobodnie robić swoje i to trochę innego zachowania wymaga, trochę innego podejścia do pracy to wymaga, takie drugoplanowe, ale to nie znaczy, że to jest w jakimś sensie gorsze, czy to jest po prostu inne. Nie, człowiek się nie zżywa tak z ekipą i trochę inaczej trzeba do tego wszystkiego podchodzić. No tak, zdecydowanie. To nie jest łatwe, ale też nie jest jakoś tam wybitnie to trudne. Trzeba swoje zadania zrealizować i na tym się opiera moja praca.
Tutaj ktoś na czacie zapytał, czy pamięta pan, kogo grał pan w Barwach Szczęścia. To było już ponad 600 odcinków temu.
O, to był Adam Jodełka chyba się nazywała ta postać. To był, a propos akurat tej postaci, to najtrudniejsze dla mnie było to, że ta postać, był taki moment, że stepowała, a ja nigdy nie stepowałem wcześniej. I jak dostałem propozycję, to najpierw się ucieszyłem, potem stwierdziłem, że chyba się jednak nie zdążę nauczyć tego stepowania, żeby to jakoś wyglądało, ale trafiłem na bardzo zdolną wicemistrzynię Polski w stepowaniu i bardzo szybko i sprawnie nauczyła mnie tego, żeby to wyglądało jakoś tak w miarę profesjonalnie.
Współpracował pan i nadal współpracuje pan z wieloma teatrami, między innymi Bufo w Warszawie. Tutaj zapytam o to, jaka jest taka najsilniejsza wartość dla aktora, który właśnie w teatrze gra. Czy ci aktorzy, którzy nie grają w teatrze, a występują jedynie przed kamerami, są w jakiś sposób ubożsi?
Myślę, że może przyjść taki moment, że aktor czuje, że jest uboższy o pewne rzeczy, ponieważ wiąże się to zupełnie i w takim sensie warsztatowym wiąże się to z używaniem innych środków, z zupełnie innym myśleniu o ekspresji, o konstruowaniu roli, czy też jakby podejściu do... No głównie to chodzi o środki wyrazu, jakich się używa, bo przed kamerą to tak naprawdę jak kamera jest blisko, to wystarczy o czymś pomyśleć i to w oku już czasami widać, że się coś pomyślało, czy się coś przeżywa. Na scenie trzeba to jeszcze temu nadać pewną ekspresję. I to jest, myślę, może być uboższe o tyle, że jeżeli aktor za dużo, za długo gra w serialach, a nie gra na scenie, to może pewien instynkt trochę delikatnie może wygasić.
Się samoczynnie. Ale dla mnie idealne byłoby łączenie tych wszystkich rzeczy, czyli scena, kamera, może jeszcze jakieś dubbingowe rzeczy, większe wyzwania. Tak, to jest, myślę, że to jest idealnie, żeby się rozwijać. Ja też parę rzeczy zrobiłem w mocapie, tak zwanym motion capture, czyli ruch do gier. I to jest też ciekawa droga dla aktora, bo to jest połączenie trochę takiego teatralnego podejścia z pracą przed kamerą. Bo to niby chodzi o ruch, ale jak jest też rejestracja twarzy, no to to już też trzeba filmowo grać, a ciało musi być bardziej teatralne. Ciekawe doświadczenie to jest, na pewno.
A to największa różnica filmowo-serialowa, a teatralna to jest chronologia?
Tak, chronologia to raz, ale najbardziej, myślę, że największą różnicą jest w wielu wypadkach scenariusz. Że mimo wszystko te scenariusze teatralne są często dużo bardziej dopracowane. I myślę, że jednak często one się opierają na sztukach teatralnych, które zostały ileś tam razy sprawdzone, ileś razy już zinscenizowane i to powoduje, że pewne teksty są naprawdę dobre po prostu. Bardzo przyjemnie się je gra, widzowie często łatwo je odnajdują w nich pewne odnośniki. No bo jednak jak w serialu, to wiadomo, że to jest raz, że jest pisane dość sprawnie, szybko, a dwa, że to ma być też pisane tak, żebyśmy oglądając ten serial nie musieli jakoś intelektualnie też się czasami, oczywiście nie zawsze, intelektualnie tam się w to zagłębiać, to ma być po prostu coś przyjemnego, miłego, to jest rozrywka, więc to ma być przede wszystkim rozrywką. A w teatrze najczęściej chodzi o coś głębszego, o jakieś doświadczenie czegoś więcej niż tylko rozrywka. No jeszcze jest do tego dochodzi film, oczywiście, bo też te scenariusze filmowe też często są dopracowane, no ale faktycznie zdarza się, że mimo tego, że scenariusz był ileś razy już przeczytany, przemyślany, to po wejściu na plan okazuje się, że niektóre sceny jednak nie działają tak, jakby się chciało.
A wracając do tego teatru, to zagrał pan wiele spektaklów, w wielu pan dalej występuje. A co by mi polecił pan na pierwszy raz właśnie z pana udziałem?
No teraz akurat jest taki okres po tej pandemii, że parę spektakli moich niestety nie wróciło do repertuaru. Praktycznie został mi tylko jeden, ale gdybym mógł z tych wszystkich, które do tej pory grałem, polecić coś, to poleciłbym Trzy siostry w Teatrze w Rzeszowie, bo to bardzo miło wspominam tę pracę i ten spektakl i uważam, że jest jednym z lepszych, z jakimi mogłem obcować. I w kontekście teraz ostatnich wydarzeń u nas za granicą zaraz, to spektakl Jesteśmy przynętą kochanie. Spektakl dokumentalny, który zrobiliśmy na podstawie nagrań, dzienników Marcina Kundery, który pojechał na Majdan w 2012 roku w Kijowie. I to jest też to jest spektakl, który jest bardzo, bardzo ważny, jeżeli chodzi o coś takiego bardzo osobistego, o bardzo osobiste przeżycia związane z wojną, z przemijaniem. No, tak. Ale na razie się nie zapowiada, żebyśmy mieli wrócić z tym spektaklem, bo nie graliśmy go już ładnych parę lat, więc ciężko to byłoby wznowić. Ale były takie propozycje tutaj z różnych instytucji w Warszawie, żebyśmy wznowili ten spektakl. No ale niestety każdy z nas ma już swoje zajętości. Tak to jest w teatrze.
Ale taki tematyczny ten spektakl jak na dzisiejsze czasy.
Tak. Był taki moment, że jak ten spektakl graliśmy właśnie krótko po tych wydarzeniach tam w 2012 roku, my to graliśmy w 2014 roku, tak? To był 14 rok. Graliśmy to w 2015-2016 roku, no to było bardzo duże zapotrzebowanie, dużo ludzi bardzo przychodziło na ten spektakl i odbiór był taki naprawdę, naprawdę fajny. Potem to przestało być trochę aktualne, bo sytuacja się uspokoiła i oczywiście to bardzo szybko przemija. Potem znowu było aktualne, bo się u nas zaczęły te protesty związane z konstytucją i myślę, że teraz byłby w ogóle bardzo duży boom na ten spektakl. No, żeby też, bo tam jest oczywiście bardzo skomplikowane tło polityczno-historyczne i też ciężko to tak zrozumieć. Dużo jest nieprawdy, dużo jest niejasności. Myślę, że takie rzeczy są teraz potrzebne, żeby też niektórym wyjaśnić tak naprawdę genezę tego wszystkiego. No ale to już można by długo rozmawiać na ten temat.
Wśród pana umiejętności jest pływanie, taniec, akrobatyka czy sztuki walki. Które z tych pasji zaszczepiła w panu szkoła aktorska?
Która z tych pasji? Na pewno szermierkę, bo mieliśmy tam 2 albo 3 lata szermierki i bardzo mi to przypadło do gustu. Miałem okazję to potem jeszcze w życiu zawodowym parę razy praktykować. No i powiedzmy, że akrobatykę, bo tam nie powiedziałbym, że to jest umiejętność, którą posiadłem, ale jednak gdzieś tam się zaczęły pewne rzeczy takie akrobatyczne dziać w szkole teatralnej, tak. Myślę, że to jest
A jakie ma pan inne hobby, pasje, nawiązując do tych umiejętności? Bo to pewnie też hobby.
hobby, pasji do tych umiejętności.
Trudne pytanie. Staram się być wszechstronny, więc sport jest bardzo ważną częścią mojego życia. Raz, że też jakby utrzymuję ciało w jakiejś formie, nadaje też pewien, nie wiem, czy rygor to jest dobre słowo, ale pewien rytm działania, bo jeżeli się uprawia jakiś sport, to raczej trzeba regularnie je uprawiać, żeby to przynosiło faktycznie jakieś efekty, ale też bardzo dobrze to działa na głowę, w takim sensie, że <clears throat> oczyszcza z tych niepotrzebnych rzeczy, z niepotrzebnych myśli. Czasami jak ma się gorszy dzień, to naprawdę pójść pobiegać, popływać, powspinać, pójść na siłownię, to bardzo dużo zmienia. Więc myślę, że to jest też aspekt psychologiczny i to. Ja w ogóle twierdzę, że mam naturę uzależnieniowca i że ja się uzależniłem od tego, że codziennie muszę coś porobić. Jak 2 dni mam przerwę od jakiegoś sportu, od jakiegoś poruszania się, to ja nie jestem sobą, jestem bardzo rozdrażniony. <clears throat>
A czy ma pan cenne rady dla początkujących aktorów?
Początkujących takich, którzy już są po szkole, czy takich, którzy chcą dopiero do szkoły teatralnej iść?
Takich, którzy chcą zacząć właśnie tę swoją przygodę, chcą pójść do szkoły.
Na pewno czytać. Czytać, oglądać dobre rzeczy, co rozumiem pod pojęciem dobre rzeczy. Myślę, że spokojnie można się tu oprzeć na zdaniu swoich autorytetów, bądź też filmy nagradzane. Czasami niekoniecznie się musimy zgadzać z tym, że jakiś film dostał nagrodę, ale warto się zastanowić, dlaczego on dostał nagrodę. I z takich praktycznych rzeczy to kursy, warsztaty. Przede wszystkim trzeba jakieś doświadczenie zdobywać, trzeba się obeznać też z tą materią. No i polecam też wszystkim tym, którzy chcą być aktorami, żeby się może zapisać na kurs tańca, bo to na pewno wiele ułatwia, żeby to ciało było elastyczne. I śpiew. Ja żałuję, że nigdy wcześniej nie śpiewałem przed szkołą teatralną, bo potem w szkole teatralnej musiałem przejść przez naprawdę, to było strasznie nieprzyjemne i to mnie trochę pozamykało na śpiewanie. Teraz próbuję to nadrobić, ale to jeszcze jest daleka droga, zanim będę śpiewał. Także polecam te wszystkie podstawowe rzeczy. Przydatne rzeczy w zawodzie to są po prostu.
A propos, tak jak już pan powiedział, to miał pan również swoje chwile w dubbingu. Traktował pan to jako zabawę? Może przeniesienie się do dzieciństwa poniekąd.
Tak, tak. No tak, są takie momenty, że faktycznie w dubbingu można się cofnąć do dzieciństwa, zwłaszcza jak się gra takie postaci, które tak naprawdę podchodzą, starając się jakąś postać w dubbingu zrobić, często, tak mi się wydaje, nie wiem, jak inni mają, ale gdzieś mi się pojawiały momenty, że przypominałem sobie, jak ja kiedyś oglądając bajki widziałem dane postaci, co słyszałem i jak to w mojej wyobraźni, w mojej świadomości funkcjonowało, więc to mi też dużo, dużo daje. W dubbingu nie miałem jeszcze tak dużych ról i tak rozbudowanych, żebym mógł naprawdę powiedzieć, że coś tam zagrałem. Miałem tam jakieś takie drobniejsze rzeczy, które sprawiają mi naprawdę tak, to jest duża radość, niewątpliwie. Niewątpliwie duża radość, niekoniecznie łatwe zadanie to jest, bo tak jak na przykład oglądamy jakiś film czy serial, no to mamy trzy rzeczy, które nie, no dwie, no bo widzimy aktora i słyszymy go i teraz niekoniecznie to, co mówi, musi być kompatybilne z tym, co widzimy, bo coś innego zupełnie chodzi w tej scenie, ale w dubbingu tak naprawdę można tylko głosem zrobić postać, czy sytuację, czy scenę, czy zbudować relację tylko głosem.
To ja życzę, żeby tego dubbingu było jeszcze więcej. Serdecznie chciałbym panu podziękować za ten wywiad, za to, że znalazł pan czas. Serdecznie dziękuję, spełnienia wszystkich marzeń i przede wszystkim zdrowia.
Dziękuję bardzo. A może jakieś pytania są od widzów, użytkowników?
Przeglądałem, przeglądałem.
Nie ma nic.
Wszystko się pokrywało z tym, co było już zadane.
Aha, no dobrze, dobrze. To dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Cześć.